O książkach dzisiaj. Czyli format na tym kanale, który nie interesuje chyba nikogo oprócz mnie, jakichś trzech osób, które o to prosiły. Podsumowanie czytelnicze wakacji. Tak, wiem, że mamy październik. Eee, na swoje usprawiedliwienie powiem, że po prostu bardzo nie chciało mi się tego nagrywać. Eee, <coughs> nie przedłużając w sumie, bo o, o czym ja mam tu gadać? No, przyszłam gadać o książkach, więc pogadajmy o książkach. E, szczerze nie pamiętam, którą przeczytałam pierwszą, więc zacznę od tej, która pasuje mi do outfitu. Ogólnie chciałabym, żebyście potraktowali ten film jako taki luźny materiał do obejrzenia do kotleta. Nie traktujcie tego jako poważną analizę literatury, bo ja nie jestem poważna, literatura, którą czytam, też nie. Po prostu chcę uniknąć rantu z waszej strony. Nie, ja się nie będę tutaj wypowiadać elokwentnie. Przyszłam tylko tutaj luźno pogadać o książkach i oczekuję z waszej strony tego samego. E, Komentarze są dla was jak zawsze otwarte. Zaczynając od podstaw, jak w szkole podstawowej. Haruki Murakami, Ślepa wierzba i śpiąca kobieta. To jest zbiór opowiadań. I ja chyba muszę wrócić do podstawówki i nauczyć się czytania ze zrozumieniem, bo nie miałam pojęcia, że to jest zbiór opowiadań. Przeczytałam tę książkę nie lubiąc zbiorów opowiadań. Ja nie lubię zbiorów opowiadań. Nie, nie cierpię zbiorów opowiadań. Ja lubię, kiedy fabuła książki jest ciągłością, kiedy idziemy z punktu od A do punktu B. Nie lubię niezwiązanych ze sobą pourywanych fragmentów, które muszę gdzieś szyć i się domyślać, że mogą mieć ze sobą coś wspólnego, a kosztuje mnie to wysiłek intelektualny, którego nie lubię. Natomiast Haruki Murakami jest dla mnie takim autorem, którego ja przeczytam wszystko, bez zawahania i nie będę narzekać. Eee, czy jest to dobre podejście? Pewnie nie.
Tak. Otóż nie.
Nie ukrywam, jestem wielką fanką jego książek. Może nie podążam aż tak ślepo za jego gdzieś tam poglądami, ale lubię to, jak on pisze. Lubię to, jak te książki są przetłumaczone na polski, bo to też jest bardzo duża robota tłumaczy w tym wszystkim. Lubię bohaterów, których kreuje. Lubię patrzeć jego oczami na wydarzenia opisywane przez niego. I tak też było w tej książce. Bardzo mi się podobała ta książka. Więc mi się wydaje, że muszę was trochę ściągnąć do y, parteru. Nie inaczej było w przypadku tej książki. Jest to zbiór niezwiązanych, przynajmniej takie jest moje odczucie, ze sobą opowiadań, które są bardzo dziwne. Dziwne. Niewiele też pamiętam z tego, bo czytałam to na początku wakacji, jak wspomniałam, mamy październik. Natomiast bardzo wygodnie mi się to czytało po prostu. Niektóre były bardziej obciążające psychicznie, niektóre były mniej. Pamiętajmy, że to jest Haruki Murakami, tak tutaj nie będzie relaksu. Eee, <laughs> no co ja mogę rzec? Te opowiadania nie są długie. Maksymalnie trzydzieści stron mi się wydaje. Dobra, do pięćdziesięciu.
Co najmniej dwieście.
Eee, wydanie też y, z wydawnictwa Muza jest bardzo ładnie wydane. To jest ta czcionka, którą ja lubię. To jest tyle światła na stronie, ile ja potrzebuję. Sama okładka jest ładna, just look at it. Dosłownie to jest moja paleta kolorów. Ja to kupiłam z outletu na Empiku, ale mi się wydaje, że normalnie też możecie to dostać, tylko po prostu pewnie w innym wydaniu. Co ja mogę powiedzieć? No, popłakałam się na końcu tej książki, ale ja płaczę na końcu każdej książki. Wy mi możecie dać do przeczytania instrukcję tostera i ja się popłaczę. Jeżeli szukalibyście książki, która jest coś takiego w literaturze japońskiej, co ja lubię, nie wiem, jak to opisać. To jest inny sposób patrzenia na rzeczywistość, mam wrażenie. Nie wrzucajmy też wszystkich autorów do jednego wora, wiadomo, Też nie jestem jakoś mega zaznajomiona z tym jakby rodzajem literatury, odłamem, pochodzeniem, ale to jak Murakami opisuje emocje swoich bohaterów jest bardzo chłodne, bardzo zewnętrzne, bardzo zdystansowane. I to dobrze kontrastuje z moją osobistą wrażliwością, która jest na dosyć wysokim poziomie, przez co stykam się z czymś kompletnie innym i odmiennym od swojego postrzegania świata i emocji. Dobra, bo biadolę jak mąka z wodą. No, jest to fajna książka, oceniłam ją cztery na pięć, mi się wydaje. Eee, wpyte jest. Też nie jest długa. Nie umiem wam powiedzieć, o czym są te opowiadania. Są o ludziach, są o relacjach, są o emocjach.
Życie to śpiew, życie to taniec, życie to miłość.
Bardziej taka abstrakcja z tego wieje, taka bizarność niż, niż fantastyka. Przeczytam wam tytuły w ogóle tych opowiadań, bo jak ja to zobaczyłam, to myślałam, że skisnę. I jeżeli coś jecie w tym momencie, to polecam sobie przewinąć ten fragment do tej minuty. Przypadkowe tytuły. Koty ludojady. Wymioty tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć. Kamień w kształcie nerki, który na co dzień jest gdzie indziej. Samolot albo o tym, że mówił do siebie, jakby recytował wiersze. Myślę, że po samych tych tytułach jesteście w stanie stwierdzić, jaką dziwnością wieje z tej książki. I to jest dziwność, którą ja lubię i za którą ja jak najbardziej idę. Kocham Harukiego Murakamiego. Dobra, bardziej kocham jego twórczość niż jego samego, bo go nie znam. Czwarty raz to mówię, ale polecam. Tym bardziej, jeżeli lubicie zbiory opowiadań. Ja nie lubiłam, a to przeczytam i oceniłam całkiem dobrze, więc this shit is fucking awesome. Druga książka na naszej liście są to Sklepy cynamonowe Brunona Schulza. E, to chyba miała być lektura w końcu? Nie wiem, czy to była lektura, czy nie. O Jezu. W każdym razie przeczytałam to, bo I'm fucking crazy. Pozaznaczałam sobie nawet parę fragmentów, nie pamiętam tego. Jest to bardzo oniryczne, bardzo, nie, to też nie wiem jak opisać szczerze, bardzo trudne do zrozumienia dla mnie. Bardzo mało zrozumiałam z tej książki, a czytało mi się ją super. Ja bardzo rozróżniam proces czytania od procesu interpretacji książki. Mam nadzieję, że wy też tak robicie. Uważam to za dwie totalnie odrębne płaszczyzny, jeżeli chodzi o czytanie. Proces czytania super. Samo zrozumienie tej książki? Nie super. Musiałam poczytać i zagłębić się w parę interpretacji, wyjaśnień, objaśnień. Zwróciłam się nawet do was z tym na Instagramie, żebyście mi powiedzieli, czy mieliście taki sam problem z tą książką, czy to po prostu ja jestem głupia. I mam dwie teorie. Albo wszyscy jesteśmy głupi, albo ta książka jest trudna do zrozumienia. Bo spora ilość osób odezwała się do mnie z tym samym, że wy też za pierwszym razem nie chwyciliście tej książki, że potrzebowaliście gdzieś tam pomocy z zewnątrz. Niektórzy z was mi nawet własne interpretacje pisali, to było super. I powiem tak, to wcale nie jest złe, jeżeli się nie zrozumie książki. Uważam, że to jest wręcz ciekawe, że jakiś utwór jest w stanie skłonić nas do tak intensywnego myślenia nad nim. Dla mnie to jest plus. Podobała mi się ta książka. Nie wróciłabym pewnie do niej, nie przeczytałabym jej ponownie, ale ciężka dla mnie, nie umiem o niej powiedzieć wiele więcej. Podejrzewam, że o żadnej z tych książek nie będę w stanie powiedzieć więcej, bo uważam, że obrałam sobie dosyć trudne lektury jak na lato, wakacje i taki luźniejszy czas. Eee, <laughs> nie wiem, ja po prostu chyba lubię sobie robić pod górkę. Eee, nie pamiętam, na czym skończyłam, bo mi przerwało. W każdym razie świat widziany oczami dziecka to jest motyw w tej książce, więc już samo to nam sugeruje, że będzie to takie właśnie trochę rozmyte między rzeczywistością a światem nierzeczywistym. Oceniłam to trzy na pięć z racji tego, że czytało mi się fajnie, niewiele zrozumiałam, potrzebowałam trochę zewnętrznych bodźców, ale kim ja jestem, żeby oceniać Brunona Schulza? No jak what the fuck? Przeczytajcie to, bo to chyba było lekturą, a potem nie było, a nie wiem, bo ja też rozszerzam polski, więc ja mam trochę inną perspektywę na to. To jest ciekawe. E, Mrok jest miejscem. Ariana Castella... Kolejny zbiór opowiadań.
Dostałam tę książkę... Z... Ta książka została mi pożyczona, to jest książka mojej przyjaciółki. Kazała mi ją przeczytać. Stwierdziła, że na pewno mi się spodoba, bo jest właśnie dziwna i, i taka... Jak już mówiłam, ja nie jestem fanką zbiorów opowiadań. Przeczytałam to chyba w jeden dzień, bo to też jest bardzo krótka książka i też bardzo fajnie wydana, że mamy duży druk, dużo światła na stronie. Szczerze, nigdy nie słyszałam o tej autorce. Nigdy nie słyszałam o żadnej książce od niej, a ta chyba zdobyła jakąś nagrodę. Albo nie. Ładuje mi się kamera, więc w tym czasie zjem sobie jabłuszko. Ju. Mm. O krucy, jakie to jest dobre jabłuszko. W ogóle patrzcie, tego paznokcie sobie ułamałam, tego sobie ułamałam, tu się pobrudziłam. No kurde. Kupiłam nową małpę z Ikei. Chwila. Nowa małpa, o cholera, co się stało? Loki? We look the same. To jest kom... Chwila, może zjem. To jest kompot. Kompocik. No nie powiecie, że nie jestem piękny. O, tam sobie w kuchni, dobra, nieważne. E, <clears throat> sorry, widzowie, nie pamiętam znowu, o czym mówiłam. To jest znowu zbiór opowiadań. Yy, znowu podkreślę to, ja nie lubię zbiorów opowiadań. I znowu się powtórzę, ja nie pamiętam, o czym jest ta książka.
Świetnie.
Jak mówiłam, to są książki, które ja czytałam w wakacje, więc już jakiś czas temu, ale to, że ja totalnie nie pamiętam, o czym to jest, też trochę o tym świadczy. Szczerze, wolę już, jeżeli książka wzbudza we mnie bardziej e, skrajnie negatywne emocje lub skrajnie pozytywne, niż jeżeli nie wzbudza żadnych emocji. Ta trochę taką była, nie wzbudziła we mnie żadnych emocji, chyba nawet nie płakałam na końcu. A to, a to już jest naprawdę wyczyn w moim przypadku. Bardziej rozpatruję to jako kolejny jakiś tytuł na mojej liście książek przeczytanych w tym roku, niż coś, co zostanie w mojej pamięci na dłużej. Natomiast tu zaczyna się robić ciekawie. Przechodzimy do tej książki. Ernest Hemingway, Rajski Ogród. Kupiłam tę książkę już w tamtym roku i postanowiłam, że wtedy w lato ją przeczytam, bo klimat, który tutaj panuje, jest iście gorący, wakacyjny, letni. To się, akcja się dzieje we Francji, mi się wydaje. I postanowiłam, że przeczytam to wtedy. Surprise, surprise, nie przeczytałam tego wtedy. Przeczytałam to w te wakacje i przyznam szczerze, jest to jedna z bardziej emocjonujących dla mnie książek. Mamy małżeństwo, które jest y, w trakcie swojego miesiąca miodowego.
Zakochany młody chłopak i piękna dziewczyna.
W zasadzie można odnieść wrażenie, że ten miesiąc miodowy straszliwie się ciągnie. Ja myślałam, że to jest jakieś pół roku. Mam sporo momentów zaznaczonych, co widać na załączonym obrazku. To, co jest ciekawe w tej książce, to to, że kobieta z tego małżeństwa zaczyna w pewnym momencie dosyć mocno kwestionować swoją tożsamość płciową. Jest to bardzo niecodziennie ograne, jest to bardzo dziwne, pełne niedopowiedzeń. W pewnym momencie to małżeństwo zaczyna mówić na siebie per bracie.
Bracie.
Raz mówili na siebie w zaimkach żeńskich, raz w zaimkach męskich, do siebie nawzajem. Jeszcze ciekawszym zwrotem akcji w tym wszystkim jest druga kobieta, która się pojawia w trakcie. Małżeństwo, będąc w trakcie tego miesiąca miodowego, poznaje dwie inne kobiety. Jedna z nich zostaje z nimi na dłużej i odgrywa rolę takiego nawet nie trzeciego koła, takiego przeszkadzacza w tym związku. Zaczyna się tworzyć nam taki trójkąt miłosny. I to, to nie jest wcale erotyk, to nie jest, to nie jest taka książka, jaką sobie wyobrażacie, kiedy słyszycie moje słowa, bo mam wrażenie, że jakoś bardzo pokrętnie to tłumaczę. Wbrew pozorom bardzo mało jest tu opisanej tej cielesności, mimo że tak naprawdę wszystko wokół tego się otacza, co też uważam za bardzo ciekawe i bardzo dobrze rozegrane. Ja nie lubię, jeżeli główną rolę w książce odgrywa tylko
R U
Jest to dziwne, to nie jest relaksująca pozycja, to jest pozycja, która z każdym rozdziałem każe mi się zastanawiać coraz bardziej, co ja w ogóle czytam. I co ciekawe, od takiej strony technicznej Ernest Hemingway nie dokończył tej książki, kiedy ją pisał. On zmarł w trakcie pisania. Nie wiem, kto ją za niego dokończył, nie jest to powiedziane. Jest napisane, że opublikowano ją dopiero dwadzieścia pięć lat po jego śmierci. To, co też chciałam wspomnieć, co jest fajnym motywem, który ja osobiście lubię w literaturze, to to, że główny bohater sam w sobie jest pisarzem. I przez całą książkę jest opisywany jego proces pisania, jego powieści, która idzie mu bardzo mozolnie, która w pewnym momencie przechodzi duży przewrót. Szczerze mogę polecić, te, to dla mnie było pięć na pięć. To była najlepsza książka, jaką przeczytałam w te wakacje. Nie wiem, czy w ogóle nie jedna z lepszych w tym roku. Definitywnie muszę zacząć czytać więcej Ernesta Hemingwaya, bo to była moja pierwsza książka tego autora. Eee, Dziesięć na dziesięć. Eee, I ostatnia książka, jaką mam z tego zestawienia. Była jednocześnie pierwszą książką, jaką zaczęłam czytać w te wakacje i ostatnią, jaką skończyłam. Nie dlatego, że była słaba, po prostu po drodze pojawiły się te wszystkie inne, które jakoś bardziej mnie wciągnęły w pewnym momencie. Eee, jutro. Jutro będzie futro. Dokładnie jutro nie ma już żadnych zasad i jest to pierwszy tom całej serii tego autora. Ja wam opowiem, dlaczego ja zaczęłam czytać tę książkę. Mianowicie w filmie Prostracji, w którym ona ciśnie po bodajże fali. Prostracja wspomina o książce, którą kojarzy ze swoim takim dzieciństwem, wczesnymi latami nastoletnimi, właśnie taką dystopijną, w której bohaterowie muszą sobie poradzić w nowej rzeczywistości, jaka ich napotkała. Wspomina właśnie konkretnie o tej książce. Surprise, surprise, wielkim zbiegiem okoliczności ja tę książkę mam na półce w moim domu rodzinnym, odkąd pamiętam. Ta książka, chyba to wydanie konkretnie polskie wyszło w dwa tysiące jedenastym roku, coś około tego. Czyli no, basically od kiedy ja się uro-, w sensie jestem starsza niż dwa tysiące jedenasty, ale od kiedy byłam bardzo mała, pamiętam tę książkę, że ona stała na półce, ja jej nigdy nie przeczytałam. I stwierdziłam, że to jest znak. Dosłownie moja rodzona mama poleca tę książkę na filmie, ja to muszę przeczytać. E, sięgnęłam po tę pozycję i uważam, strasznie, strasznie fajne to jest. W sensie teraz tak czysto, czysto rozrywkowo. Mamy grupkę chyba siedmiu, ośmiu, coś około tego, nastolatków, którzy wyjeżdżają na biwak na parę dni pod miasto, w którym mieszkają. Kiedy wracają, okazuje się, że nikogo w tym mieście nie ma.
Nie ma, nie ma, nie ma.
Myślałam, że to będzie bardziej takie science fiction vibes, a to jest całkiem rzeczywista rzeczywistość i z przykrością muszę przyznać, że to jest trochę nasza obecna rzeczywistość. Ale to już jest wina tego, że znowu ja nie umiem czytać ze zrozumieniem. Ja nie wiem, czemu ja oczekiwam, że to będzie science fiction, nic na to nie wskazywało dosłownie. Ja naprawdę muszę się cofnąć do podstawówki. Natomiast to, jak bohaterowie próbują sobie poradzić z właśnie tą nową rzeczywistością, w której się znaleźli, bardzo mi się podoba. Trudności, z którymi oni się mierzą, nawet nie tylko fizyczne, takie psychiczne. Walka, którą toczą na co dzień, próby gromadzenia zapasów, próby zarządzania zasobami, odnalezienie się w tej grupie, wyznaczenie przywódcy, to wszystko, te wszystkie procesy są bardzo fajnie opisane w tym, pomimo że to jest książka dla młodzieży i to wszystko jest bardzo przystępne. Narrator jest pierwszoosobowy, wszystko jest opisywane z perspektywy jednej z tych dziewczyn, które tam się znajdują. I to, co też mi się podoba, to co było często podkreślane w tej książce, to, że bohaterowie, którzy tutaj są, oni są nastolatkami, oni, oni nie są nawet pełnoletni jeszcze. Zdają sobie sprawę, że to, co oni w tym momencie przeżywają, to nie jest tak, jak było zawsze na filmach. To jest rzeczywistość, która różni się od tego, czego oni oczekiwali. To wcale nie jest fajne, to co się dzieje. Największy taki ich dylemat, czy oni chcą uratować całe miasto, czy jednak się schować, skryć bezpiecznie, albo w ogóle uciec. Czy chcą na tyle ryzykować, czy to jest w ogóle warte. Zdają sobie sprawę z tego, że nie są tak silni jak to, przeciwko czemu walczą. Bardzo mi się to podobało, naprawdę. I skończyłam tę książkę jako ostatnią z tych wszystkich. W sumie nie wiem czemu, bo ona nawet nie ma trzystu stron, ona jest naprawdę króciutka. To jest pierwszy tom serii też, więc ja mam świadomość tego, że czeka mnie pewnie jakieś osiem kolejnych, po które pewnie nie sięgnę, bo ja nie lubię takich rzeczy. E, I tak to są wszystkie książki, które na dzisiaj dla Was przygotowałam. Nie jest tego zbyt wiele, jak mówiłam, mam osiemnaście lat, jestem w tym momencie w klasie maturalnej, więc czas, który mam przeznaczony na czytanie książek, znacznie się skurczy. Nie zapowiada się, żeby jakieś podsumowanie czytelnicze nadchodziło w najbliższej przyszłości dla Was, a to jest bardzo przykre, bo wiem, że lubicie. Staram się jak mogę. Też filmy będą o wiele rzadziej, co już mogliście zauważyć. To nie jest tak, że ja wróciłam, tak? Ja nigdy nie zniknęłam, ja po prostu będę rzadziej. Pozdrawiam Was serdecznie. No gdybym miała to ustawić na jakimś rankingu, to na pewno najwyżej e, byłby Rajski Ogród. Czekajcie, wam zrobię ten ranking, bo jestem dobrą twórczynią internetową. O tak to się prezentuje, możecie sobie zatrzymać, przeanalizować. No i w zasadzie z mojej strony to tyle. Ten film był bardzo na pół gwizdka. W tym momencie za dziesięć minut mam francuski, więc też trochę się spieszę, moi drodzy, wybaczcie. Tęskniłam za nagrywaniem dla Was, szczerze, najszczerzej na świecie, stęskniłam się za tym. Tak, i resztę tego filmu dogram telefonem, bo znowu mi się rozładowała kamera. Stęskniłam się za wami i nie wiem, chciałabym dla was nagrywać częściej, absolutnie, ale treści nie będą często, treści nie będą ambitne, ale wierzę, że jeżeli jesteście prawdziwymi technowidzami, to wy to zaakceptujecie. What can I say more? Napiszcie koniecznie, co wy przeczytaliście w tym czasie. A jeżeli jesteście nowi, to jest wasz pierwszy film na tym kanale, to współczuję. A po drugie, zapraszam na Instagrama, jeżeli nie widzieliście, i zapraszam na kartę społeczności na YouTubie, na której informuję o najważniejszych rzeczach związanych z tym kanałem. I zapraszam do sprawdzenia poprzednich części podsumowań czytelniczych, chociaż nie biorę odpowiedzialności za to, co tam mówię, bo nagrywałam je dosyć dawno temu. Nie bierzcie nigdy moich słów na serio, stay techno, kocham was nad życie. Pa!